Serwus, ja się nazywam Paweł, jesteśmy aktualnie w Cygańskim Lesie w dzielnicy Bielska Białej. Moi znajomi żartobliwie nazywają tą dzielnicę Gipsy Forest i stąd właśnie wzięła się nazwa projektu. Skąd nazwa Cygański Las? O tym może kiedyś indziej, ale zapewne z tego samego powodu, co na przykład Las Palmas czy Las Vegas. Barano. Dlaczego podróż? Jakoś zainspirowałem się kilkoma osobami, którym udało się zobaczyć troszeczkę więcej świata, nie mając prawie w ogóle pieniędzy. Postanowiłem podjąć to wyzwanie. Troszeczkę z chęci sprawdzenia samego siebie, no i trochę z chęci zmiany swojego aktualnego trybu życia. W końcu ile można siedzieć w piwnicy?
Dlaczego bez planu? Jak mawia mój przyjaciel Ołówek, plany są po to, aby było wiadomo, co nie wyszło. A to może co najwyżej przynieść trochę rozczarowań. Więc bez planu, ale z konkretnymi założeniami. Dlaczego muzyka? Jakoś kręci mnie każda forma dźwięku, więc przy okazji podróży postanowiłem zarejestrować wszelkiego rodzaju muzykę folkową, muzykę etniczną, grajków ulicznych, ale także wszystko, co brzęczy, trzeszczy, gra i buczy. Bo istnienie tego nie zawsze do końca jest oczywiste.
A, nie ma co robić w domu to.
No trzeba połazić.
No ale super jest to. Super jest. Proszę?
Lubi pan śpiewać?
Co?
Lubi pan śpiewać?
Ja.
Kurde, a mi właśnie ten, bo ja, ja, bo ja na przykład jadę po to do Rumunii, żeby ponagrywać muzykę folkową właśnie tam.
A ja strasznie lubię. Ja mam płytę mam.
Tak?
No pewnie.
A to czego pan, co pan tam śpiewa?
<laughs> Tyle płyt mam.
O proszę.
Z internetu <laughs> A coś nie będę Pa!
No tak. Takie czasy.
A, a.
Płyty drogie to nie ma co.
Mam tak, e, disco polo mam, e, Golec Orkiestra mam, mam całą płytę i
Golski no to. To oni z Milówki tu gdzieś niedaleko chyba.